Czy wiesz, że grzechem jest nieczytanie Pisma Świętego i że powinieneś się z tego spowiadać? Jasne, są szczególne przypadki, gdy ktoś jest na przykład niewidomy, ale w normalnych przypadkach zobacz, jak Biblia sama o sobie mówi. Słuchaj, Izraelu, czytaj, karm się, rozważaj, roztrząsaj, a jeżeli nie spełniasz samych wymagań Ewangelii, nie czytasz ich, nie wprowadzasz tego, tego nakazu, by słuchać, słuchać Boga, to rzeczywiście wiele rzeczy się niszczy w twoim życiu, bo nawet nie wiesz, w, w którą stronę iść, nie masz słowa pouczenia. Ja cię błogosławię, żebyś miał w sobie głód słuchania Słowa Bożego i żebyś rozumiał, jak to jest ważne. Błogosławię cię w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Chcę cię zmotywować do regularnego czytania Pisma Świętego. Przyjmij to błogosławieństwo.